Jak dobrze zacząć dzień? Jak to zrobić, żeby nie było jak w tym powiedzeniu wstałam dziś lewą nogą? Ja wiem jak. Aktywnie. Wyciągnij się na łóżku. Przyciągnij lewą nogę do klatki piersiowej i przytrzymaj. Po chwili zmień nogę. Teraz rozłóż ręce szeroko i przyciągamy raz prawą nogę do lewej ręki i lewą nogę do prawej. Zobaczycie, że te kilka ćwiczeń o poranku spowoduje, że przez cały dzień będziecie mieli uśmiech na twarzy. Naprawdę warto. Teraz rowerek. Teraz poćwiczymy mięśnie brzucha. Przyciągamy lewy łokieć do prawego kolana i prawy łokieć do lewego. Teraz połóż ręce wzdłuż ciała i przyciągaj raz prawą dłoń do kostki prawej i lewą dłoń do kostki lewej. Teraz kładziemy się na boku i wysokie unoszenie nogi. Teraz kładziemy się na brzuchu i na 3-4 podnosimy ręce i nogi wysoko do góry. I trzymamy. Teraz ugnij ręce w łokciach i jeszcze raz podnosimy do góry i klatkę piersiową, i nogi. Teraz złap za kostki i przyciągnij. Teraz wykonujemy klęk podparty i unosimy prawą nogę do góry i lewą rękę. Po kilku sekundach zmiana. Teraz wyciągamy jedną nogę do tyłu i wysokie unoszenie nogi.
Teraz wykonaj z jogi pozycję psa z głową do dołu. I po chwili przechodzimy do pozycji psa z głową do góry. Teraz siadamy na piętach, unosimy ręce do góry i wykonujemy skłon do ziemi. Na koniec spleciemy jeszcze palce za plecami i mocno ściągamy łopatki. Miłego dnia!